10 lat temu, w słoneczne letnie przedpołudnie, złamano mi serce. Bolało strasznie. Historia jednak zaczyna się znacznie wcześniej, kiedy byłam w drugiej ciąży, co zresztą ówczesnego szefa skłoniło do niepohamowanego mobbingu. W związku z tym zaraz po urodzeniu Oleczka zmieniłam firmę i rolę zawodową. Z dyrektor komunikacji zostałam dyrektor od ludzi i rozwoju w mediach. Bardzo twardym biznesie, w którym ludzie nie mają czasu cackać się ze sobą i z innymi. Czułam się ogromnie samotna, z szalejącymi hormonami, w nowej roli i w otoczeniu napompowanym adrenaliną. Równocześnie miałam takie głębokie przekonanie, że zaprzyjaźnianie się w pracy, kiedy pełni się rolę szefa HR-u, to nie jest dobry pomysł. Jakoś zaraz potem trafiła do mnie dziewczyna zwolniona z innej firmy po powrocie z macierzyńskiego. Nazwijmy ją Basią. Uznałam, że trzeba Basi pomóc, więc ją zatrudniłam w swoim zespole. Przez kolejnych 10 lat piłyśmy codziennie poranną kawę. Basia została moją największą powiernicą. W związku z tym zabrałam ją do kolejnej lepszej firmy. Uczyniłam oczywiście swoją prawą ręką, pomogłam przejść przez rozwód, przez chorobę dziecka, ba, potem pomogłam znaleźć narzeczonego, pożyczałam ciuchy na randki i skracałam je na maszynie do szycia. A na koniec, wierna sobie i przyjaźni z Basią, odeszłam z firmy. Powodem było żądanie jednego z członków zarządu, żebym ją zwolniła. Ale przyczyna była tak krzywdząca, że kategorycznie odmówiłam firmowania takiej decyzji. Moment, w którym powiedziałam Basi, że rezygnuję z pracy, był ostatnim dniem zainteresowania Basi mną i naszą przyjaźnią. Serce złamała mi największa przyjaciółka. Ale dlaczego opowiedziałam wam tę historię? Ano dlatego, że zajęło mi bardzo dużo czasu zrozumienie, że jedno, nawet najbardziej bolesne doświadczenie nie powinno mi rujnować relacji z kobietami, bo to czyni mnie samotną. W dojściu do tego wniosku pomogły mi dwa momenty.
Pierwszy to była sytuacja, kiedy w drodze na jakieś spotkanie służbowe w centrum Warszawy na przystanku autobusowym zobaczyłam dziewczynę. Normalną, ładnie ubraną, która ukucnęła pod ścianą budynku i strasznie płakała. Ludzie omijali ją jak niewidzialną. Podeszłam do niej, spytałam, czy mogę jej w czymś pomóc. Powiedziała, że nie, że dostała bardzo smutną wiadomość. Więc ją po prostu mocno przytuliłam. I poszłam dalej z takim głębokim przekonaniem, że w moim świecie potrzebuję kobiet, które staną za mną i za każdą z nas, kiedy będzie płakać. Które stworzą krąg kobiet życzliwych kobietom. Ba, wychowają synów tak, żeby dołączyli do tego kręgu. I to był pierwszy impuls. Drugim było odkrycie 7 lat temu, że w moim kalendarzu nie ma koloru turkusowego. A turkusem zaznaczam czas z przyjaciółkami. Outlook powiedział, jest czas na pracę, rodzinę i sen. Wymyśliłam więc malinowe pogaduchy. Taki pomysł, żeby raz w miesiącu skrzyknąć się znajome z Facebooka, których za bardzo nie znam, ale czuję, że są fajne. Od tego czasu minęło 7 lat spotkań. I to między innymi malinowe nauczyły mnie, czym jest relacja siostrzeńska, która nie jest tym samym, czym rodzinna relacja siostrzana. Tę siostrzeńską poznamy po tym, między innymi, że czujemy się ze sobą bezpiecznie. Bez masek, bez ocen, bez oczekiwań. Że jak zazdraszczamy, to bez zawiszczania. Że cieszy nas nasza różnorodność, bo jesteśmy bardzo różne. Są matki, są singielki, są psiary, są kociary. No, różni nas wiele, ale łączy nas relacja, która jest wartością ponad tą różnorodnością. I zawsze dajemy sobie dobrą energię. A jak któraś nie ma, to dostaje od tych, które mają. I chciałabym wam bardzo pokazać teraz zdjęcia z malinowych pogaduch. Ale nie mam. Ponieważ nigdy nie przyszło nam do głowy, żeby psuć sobie fantastyczną rozmowę robieniem fotek. A teraz zamknij proszę oczy. I przypomnij sobie jedno ważne wydarzenie z twojego życia. Kiedy szłaś do pierwszej pracy, albo zakładałaś własny biznes, albo tak jak ja wracałaś do pracy po macierzyńskim. I wyobraź sobie, jakby to wówczas było, gdybyś wokół siebie miała wyłącznie grono życzliwych i solidarnych kobiet. Wyobraźcie sobie świat, w którym kobiety dają sobie szansę na takie relacje jak my na malinowych pogaduchach. Czujecie to?
Czujecie? To jest właśnie potencjał siostrzeństwa. Na razie jednak z kobiecych głów wysypują się przekonania. Może słyszałyście. Kobieta, kiedy awansuje, to wyciąga drabinę przed tymi, które idą za nią. A może kobiety są sobie nieżyczliwe i kradną pomysły albo facetów. Albo lepiej zatrudnić mężczyznę, bo nie strzela focha i nie ma PMS. Może to właśnie dlatego w swoim zawodowym życiu spotkałam rzeszę kobiet, które udawały, że są mężczyznami. Gotowe na wszystko, żeby się dostać w krąg męskiego kumpelstwa, choćby kosztem kobiecej duszy. Mimo że, jak mówi moja ukochana autorka Clarissa Pinkola Estes, powinnyśmy biegać z wilczycami. I może to już najwyższy czas, żebyśmy przestały pływać z rekinami i udawać, że to nam służy. Kobiety zaniedbują też opinie na temat kobiecych relacji. Wystarczy spojrzeć w wyszukiwarkę Google. Fraza zła kobieta ponad 5 milionów wyników. Fraza życzliwa kobieta, no daj Boże 3,5 miliona. Braterstwo ponad milion wyników. Siostrzeństwo skromne 44 tysiące. Potencjał na szczęście tkwi tutaj. Przyjazna kobieta ponad 10 milionów. Współpraca kobiet 51 milionów, a Women's Circle ponad 3 miliardy. Dodajmy, że cała populacja kobiet na świecie liczy dzisiaj 3,98 miliarda. Niemal 4 miliardy kobiecych głów, serc i talentów. Ogromny potencjał wpływu, którego nie wykorzystujemy, a powinnyśmy, bo jak pokazują badania, leży to nie tylko w naszym kobiecym interesie. Czy wiecie, że w krajach, na czele których stały kobiety, takich jak Dania, Finlandia czy Niemcy, odnotowano średnio o połowę niższy wskaźnik zgonów z powodu COVID, dlatego że te liderki podejmowały bezzwłoczne decyzje i dbały jeszcze o to, żeby nie narażać współobywateli na ryzyko śmierci. Kobiecy styl zarządzania skupiony jest na procesie, partnerstwie, komunikacji i demokracji, podczas gdy męski na pomnażaniu zysków i kontroli kosztów. A to oznacza, że w dzisiejszym świecie potrzebujemy bardzo kobiet na stanowiskach liderskich.
Ale to nie jest takie proste. Zgodnie z wynikami badań talentów Gallupa, o ile owszem, badane kobiety na pierwszym miejscu miały odpowiedzialność, o tyle na ostatnim miejscu miały poczucie własnej wartości. A to oznacza, że potrzebujemy bardzo dmuchania nam pod skrzydła przez inne rozumiejące to kobiety. Ale i z tym nie jest tak różowo. 45% kobiet ma do innych kobiet stosunek neutralny, czytaj obojętny. Owszem, 40% uważa inne kobiety za sojuszniczki, ale już 15% za rywalki. Co gorsza, są badania, które pokazują, że badane kobiety zajmujące pozycje menedżerskie poświęcały niemal 80% czasu na nękanie podległych im kobiet. Oczywiście, każdy z nas może podjąć własną decyzję, jak wykorzystuje własny wpływ. My wykorzystajmy mądrze. Stwórzmy modę na siostrzeństwo. Na kobiety przyjazne kobietom. Przypomnę, ta moda może mieć niemal 4 miliardy wyznawczyń. Wyobraźmy sobie 4 miliardy kobiet stojących za sobą, połączonych ze sobą jak w filmie Avatar. I see you, sister. Czuję z tobą duchową więź, ponieważ jesteśmy z tej samej kobiecej gliny i z tego samego kobiecego klanu i nie potrzebujemy do tego zakładać żadnych organizacji. Bo jak mówią matki klanowe rdzennej Ameryki, siostrzeństwo jest mocne wtedy, kiedy kobiety czują się jak równe części, ale całości. Siostrzeństwo jest też elementem naszej tożsamości. A to oznacza, że powiedzenie jestem kobietą powinno każdej z nas dawać siłę płynącą z połączenia z połową ludzkości. Czemu nie daje? No, bo skoro na ostatnim miejscu mamy poczucie własnej wartości, to oznacza, że nie potrzebujemy żadnego wroga z zewnątrz, żeby się automobbować, autokrytykować i autodyskryminować. A to obniża naszą wiarę w siebie. A bez wiary w siebie nie wykorzystamy żadnej szansy, choćbyśmy ją miały podaną na talerzu.
Ale i w tym z pomocą przychodzi nam siostrzeństwo jako wartość. Jedyna zresztą wartość wspólna dla wszystkich kobiet. A jako wartość silnie motywuje. Chociażby do stania w swojej kobiecej prawdzie. I to bez potrzeby wykluczania mężczyzn czy kogokolwiek. Siostrzeństwo po prostu kieruje uwagę na potrzebę budowania sieci silnych kobiecych relacji. Nie nakochajmy się, alleluja, wszystkie. Tylko budowanie sieci życzliwych relacji. Skoro tak, rozhulajmy modę na siostrzeństwo. Promujmy trend siostrzeństwo. Wpisujmy hasztagi sis i sisterhood w naszych internetowych nikach. Budujmy też nowe nawyki. Milczmy o kobietach, które nie zasługują na uwagę, skupione wyłącznie na sobie. Skupmy się na byciu życzliwą dla innych kobiet w miejsce bycia od nich lepszą. I w końcu róbmy rankingi kobiet o ładnych, zadbanych wnętrzach, a nie o ładnych twarzach. Nadpisujmy hashtag sys w miejsce hashtagu celebrytka. Ja swoją praktykę siostrzeństwa zaczęłam od trzech prostych kroków. Po pierwsze, zweryfikowałam swoje przekonania na temat kobiet. To, że jedna Basia na 4 miliardy zachowała się jak się zachowała, nie oznacza, że mam się izolować od pozostałych. Po drugie, zaczęłam się uśmiechać do napotkanych kobiet i nawet jeśli nie odpowiadają tym samym, włączam empatię. Nie wiem, czy ktoś właśnie nie złamał im serca. A po trzecie postanowiłam być dobra i życzliwa dla moi. Tak. Zaprzestać automobbingu. Być dla siebie sprawiedliwą. Odłożyć mentalny pręgierz, ponieważ ten pręgierz na podorędziu może sprawić, że łatwiej ocenię surowo inną kobietę. Podnieście proszę rękę te z was, które czują potrzebę tak rozumianego siostrzeństwa. O, miałam taką nadzieję. Dziękuję. Skoro jest potrzeba, to od dzisiaj, na widok innej kobiety, wykonajmy w głowie prostą procedurę 4 kroków. Po pierwsze, zauważ ją.
I see you, sister. Jak to dzisiaj było tak i tak. Tak i tak. Po drugie, włącz ciekawość w miejsce nieufności. Po trzecie, pomyśl sobie, sis, ja jestem okej i ty jesteś okej i na pewno byś do mnie podeszła, gdybym płakała na przystanku. A po czwarte, uśmiechnij się i uciesz, że spotkałaś kolejną sojuszniczkę. Bądź taką kobietą, jakiej potrzebujesz w swoim otoczeniu. Ba! Bądź efektem motyla, który wywoła falę siostrzeństwa na maleńką i globalną skalę, bo w ten sposób każda z nas może mieć wpływ na losy dziewczynek, dziewczyn i kobiet na całym świecie. Od Iranu po Indię, Indonezję, od przemocowego domu do pracy z nieetycznym szefem. Każda droga zaczyna się od pierwszego maleńkiego kroku. Weź więc teraz, proszę, do ręki komórkę. Teraz. I wyślij proszę w SMS albo w komunikatorze wiadomość: jesteś dla mnie ważna do jednej kobiety, której dawno nie widziałaś, a która wiele dla ciebie znaczy. I wieczorem do niej zadzwoń. Ja wysyłam SMS do Boguni. Weźcie, bo mi się ręce trzęsą.